W opuszczonym magazynie w małym miasteczku w Colorado Trevor tańczy ze swoją dziewczyną Niną, podczas gdy jego przyjaciel Kyle całuje się ze swoją wybranką dnia. Nagle Kyle kaszle krwią, ale jego dziewczyna i tak go całuje. Trevor i Nina są tym zniesmaczeni i udają się do innego pokoju, gdzie coś biegnie w cieniu. Tymczasem miasto budzi się i odkrywa, że państwo wysłało siły wojskowe, aby zorganizowały dwudziestoczterogodzinną kwarantannę. Drogi są zablokowane, więc nikt nie może opuścić ani wjechać do miasta. Wkrótce na drogach pojawiają się korki, a ludzie zaczynają narzekać na sytuację, a nawet kłócić się z żołnierzami, ponieważ nie podano żadnych wyjaśnień. Szczególnie pewna para desperacko pragnie wyjechać, ponieważ chce zabrać chorego syna do szpitala w mieście. Kaprel Sara przekonuje ich, aby zabrali chłopca do szpitala w mieście, ponieważ wojsko sprowadziło specjalistów, którzy już sprawdzają chorych ludzi. Następnie pyta kapitana Rhodesa, czy historia o S P E C J A L I S T A C H jest prawdziwa, ale Rhodes przypomina jej, żeby się zamknęła i wykonywała rozkazy. W stacji radiowej żołnierz pilnuje D J-a Pola, aby upewnić się, że przekazuje niezbędne informacje społeczeństwu. Po powrocie do magazynu Trevor zostaje zaskoczony przez coś w cieniu, ale to tylko Nina. Kiedy ogłasza, że czas wyjść, nos Kyla zaczyna krwawić. Nadal prosi swoją dziewczynę, aby poszła z nim do domu, ale ona martwi się, że może być chory i wychodzi sama. Podczas gdy Kyle odjeżdża samochodem Trevora, jego dziewczyna przechodzi przez las, gdzie nagle słyszy ryk. Próbuje uciekać, gdy tajemnicza istota goni ją, ale niestety potyka się i toczy po ziemi, aż wpada do wody. W tym momencie stwór znajduje ją i ciągnie, by ją zjeść. Chwilę później grupa szeregowych przybywa na blokadę drogi, a Salazar próbuje drażnić Sarę, która odpowiada, zmuszając go do pracy. Następnie zabiera Crane'a do miasta, aby odwiedzić dom z dzieciństwa. W środku znajduje swojego brata Trevora i Ninę robiących to na kanapie i karci ich za nieodbieranie jej telefonów. Żadne z nich nie wie o kwarantannie, co złości Sarę, ponieważ jej matka wymaga stałej opieki. Sara pędzi na górę i sprawdza, co z jej mamą Francine, która nie czuje się dobrze. Twierdzi, że to tylko przeziębienie, ale Sara ogłasza, że i tak zabiera ją do szpitala. Na dole Nina zdaje sobie sprawę, że ma też wiele wiadomości od ojca. Sara wraca i Trevor wyjaśnia, że Francine źle się czuje od samego rana. Nina mówi jej o objawach Kyla i Trevor chce go sprawdzić, ale Sara mówi jej, żeby została w domu z mamą, podczas gdy ona zajmie się sprawdzaniem. Gdy Sara i Crane docierają do domu Kyla, zapada noc i są zaskoczeni, że drzwi są otwarte. Pokoje są pokryte krwią, więc żołnierze dokładnie przeszukują budynek, ale Kyla nigdzie nie widać. Kiedy Crane stoi oparty o zasłony, nagle spadają na niego dwa ciała, to rodzice Kyla, którzy zostali zmasakrowani. Sara próbuje zadzwonić na policję, ale telefon nie działa, więc wychodząc używa wojskowego radia, aby zadzwonić do swojego kapitana. Rhodes wyjaśnia, że zablokowali wszystkie linie telefoniczne, dopóki nie opanują sytuacji, ponieważ krąży zbyt wiele plotek i obiecuje wysłać policję do domu Kyla.
Następnie Sara zabiera Francine, Trevora i Ninę do szpitala. Podczas jazdy nos Francine zaczyna krwawić. Kiedy w końcu docierają do szpitala, miejsce jest pełne pacjentów doświadczających tych samych objawów, a pielęgniarka mówi Sara, aby czekała w kolejce jak wszyscy inni. Ojciec Niny również przebywa w szpitalu, więc ona i Trevor odwiedzają go. W tym momencie Sara zauważa Salazara i innych żołnierzy pilnujących szpitala, co uświadamia jej, że to poważna sprawa, a nie tylko rutynowe ćwiczenia, jak im powiedziano. Następnie Rhodes przyprowadza Sarę na spotkanie z doktorem Loganem z C D C. Logan pyta, czy rodzice Kyle'a mieli ślady ugryzień, a ona mówi, że tak, ale nie sądzi, że było to zwierzę, ponieważ nie mogło ukryć ciał za zasłonami. W poczekalni Crane zauważa, że Francine i wielu innych pacjentów marznie, więc idzie powiedzieć o tym Sarze i Loganowi. W tym samym czasie ojciec Niny przechodzi przez to samo. Wirus bardzo szybko przemieszcza się w jego ciele, aż mężczyzna przekształca się w zombie i zeskakuje z łóżka, by zaatakować własną żonę, odgryzając jej twarz. Tymczasem w elektrowni pracownica zostaje nagle zaatakowana przez dwa zombie, które popychają ją na ogrodzenie, aby ją pożreć. Drżenie ogrodzenia i spadająca krew powodują zwarcie, które podpala oba zombie. Gdy maszyny w fabryce zaczynają szwankować, światła w mieście również zaczynają działać nieprawidłowo. Po okolicy jeździ kilka zombie i wkrótce ich samochody zderzają się na środku ulicy, wysyłając ciało w powietrze. W domu Kyle'a trzech policjantów przeszukuje pokoje i znajduje trzecie ciało między martwą parą. To sam Kyle, który stał się zombie i teraz skacze na policjantów, próbując ich wszystkich zlikwidować, nie przejmując się ich bronią. W stacji radiowej Paul i jego żołnierz słyszą krzyki i wyglądają przez okno, aby odkryć, że zombie wyciągają ludzi na pożywienie. Żołnierz wybiega na zewnątrz, by pomóc cywilom, tylko po to, by grupa zombie wpadła na niego i zabrała go, by go też zjeść. Paul widzi kolejnego zombie zbliżającego się do niego, więc pędzi z powrotem do stacji radiowej i zamyka drzwi. W szpitalu zapasowe generatory przywracają zasilanie w samą porę, aby zamrożeni ludzie również stali się zombie. Wszyscy wpadają w szał i zaczynają atakować każdego normalnego człowieka, do którego uda im się dotrzeć. Trevor i Nina wybiegają z pokoju ojca i w szoku obserwują, jak zombie chodzi po suficie, a następnie skacze na pielęgniarkę. Niektóre zombie widzą ich i podążają za nimi, więc para zaczyna uciekać i rzuca wszelkimi przedmiotami, jakie mogą znaleźć, aby spowolnić stwory. Przedostają się przez tylne drzwi i blokują je kontenerem na śmieci, ale na zewnątrz są już inne zombie, więc para ucieka, przeskakując przez ogrodzenie. Wewnątrz chaos i masakra stają się coraz gorsze, ponieważ krew rozlewa się wszędzie. Prawie nie ma już ludzi, a zombie jest zbyt wiele, by walczyć jednocześnie, więc Rhodes biegnie do pustego korytarza i blokuje drzwi, aby powstrzymać zombie. Sara znajduje go i pyta o matkę, ale teraz nie ma szans na jej odnalezienie. Następnie Rhodes otwiera kolejne drzwi, aby znaleźć wyjście, ale na zewnątrz pojawia się grupa zombie. Udaje mu się odepchnąć kilka z nich, ale wkrótce jest ich zbyt wiele i Rhodes zostaje schwytany i pożarty.
Widząc to, Sara, Logan i Crane biegną do innego korytarza, aby znaleźć pusty pokój, w którym mogą się ukryć. Logan popycha Crane'a, by poszedł pierwszy, przez co ten upuszcza kluczyki do samochodu. Zombie zauważa Crane'a na podłodze i próbuje go zaatakować, ale Sara wciąga go do pokoju w samą porę i zamyka drzwi. Wściekły Crane popycha Logana za to, co zrobił, ale Logan udaje, że nie wie, co Crane ma na myśli. Po tym, jak Sara i Crane pchają meble przed drzwi, grupa wygląda przez okno i zauważa, że zombie opanowały również parking. Ponieważ Crane nie ma broni, a Sara nie jest naładowana, mówi, że powinni zrobić bomby Mołotowa, aby odwrócić uwagę zombie i uciec samochodem. Ponieważ Crane zgubiła kluczyki do samochodu Sary, postanawia znaleźć kluczyki Rhodesa i uciec jego samochodem. Tymczasem Travis i Nina biegną przez las, gdzie napotykają dziesiątki martwych ciał na ziemi. Jedno z ciał próbuje nawet do nich pstryknąć, po czym ponownie pada martwe. W końcu para dociera do centrum miasta, gdzie również dochodzi do masakry. Zauważają jednak kogoś rozsądnego w stacji radiowej, więc czekają, aż główna ulica będzie wolna i biegną do frontowych drzwi stacji. Zaczynają w nie walić, a hałas przyciąga uwagę zombie, który zaczyna biec w ich kierunku. Na szczęście Paul otwiera drzwi i wpuszcza ich do środka, zanim zombie zdąży ich dosięgnąć. Następnie Paul zabiera ich do głównego pokoju, gdzie znajdują parę z początku, która ujawnia, że ich syn nie żyje. W tym momencie żona zaczyna kaszleć, ale przysięga, że to przeziębienie, które złapała, zanim wszystko się zaczęło. Paul również kaszle, ale Nina nie wie, czy im ufać. Trevor pędzi do radia, by nadać wiadomość z ich lokalizacją i ostrzec ludzi, by nie jechali do szpitala. Wiadomość ta jest odtwarzana przez radio samochodowe i słyszana przez Francine, która również jest teraz zombie. Wracając do Sary i Crane'a, wspinają się do otworów wentylacyjnych i poruszają się tak szybko, jak to możliwe, aby uniknąć zombie próbujących dotrzeć do nich przez kratki. W końcu znajdują pomieszczenie z ciałem Rhodesa, więc Sara zeskakuje na dół, ale zostaje zaatakowana przez kogoś wychodzącego z szafki. Szybko się broni i odkrywa, że to tylko Salazar, który ukrył się w szafce, zanim wszyscy oszaleli. Zabierają kluczyki do samochodu i wracają do otworów wentylacyjnych, nieświadomi, że Rhodes budzi się jako zombie i zjada własne oko. Następnie chwyta Sarę i używa jej jako przeciwwagi, aby dostać się do otworu wentylacyjnego, ponieważ nie ma nóg. Sara kopie go w twarz, aby zmusić go do puszczania i zaczyna poruszać się szybciej. W innym pomieszczeniu zombie uderzają w otwory wentylacyjne mopami i innymi narzędziami, aż udaje im się je wyłamać, przez co nogi Sary wypadają przez otwór. Stwory próbują złapać ją za nogi, a Rhodes jest coraz bliżej, jednak Salazar wraca po Sarę i wyciąga ją z dziury w samą porę. Wracają do pokoju z Loganem i kiedy Crane próbuje zamknąć otwór wentylacyjny, pojawia się Rhodes i gryzie go w rękę.
Sara natychmiast chwyta wybielacz i wylewa go na ranę, mając nadzieję, że ją zdezynfekuje. Przestraszony Salazar wyjmuje broń i przygotowuje się do strzału, ale Sara chroni Crane'a, a Logan zwraca uwagę, że wybielacz ma szansę zadziałać. Rhodes nadal wydaje odgłosy w otworze wentylacyjnym i Salazar strzela do niego, aby go ostatecznie zlikwidować. Kiedy Sara obiecuje, że zlikwiduje Crane'a, jeśli się odwróci, Salazar w końcu odkłada broń. Następnie grupa tworzy broń z tego, co uda im się znaleźć w pokoju, a Sara bierze jeden z pistoletów Salazara. Crane rozbija okno krzesłem i wyskakują, by w końcu opuścić szpital. Natychmiast pojawia się zombie, ale strzały Sary nic nie dają, więc Salazar musi ją nauczyć, że tylko strzał w głowę zlikwiduje zombie. Nadchodzi więcej wrogów i żołnierze współpracują, aby walczyć z nimi wszystkimi, podczas gdy Logan tylko się gapi. Narzędzia, które stworzyli, okazują się całkiem niezłe i wkrótce wszystkie otaczające ich zombie padają. Niestety zombie wewnątrz szpitala również zaczynają wyskakiwać przez okna. Żołnierze kontynuują walkę, likwidując swoich wrogów, rozbijając im głowy lub po prostu dekapitując ich. Podczas gdy wszyscy są rozproszeni, Logan ujawnia, że ma własny samochód i biegnie w jego kierunku. Kobieta próbuje poprosić go o pomoc, jednak on po prostu popycha ją w kierunku zombie, aby trzymać go na dystans, po czym wsiada do samochodu i odjeżdża. Pozostali zauważają to i przeklinają imię Logana, ale nie ma czasu na narzekanie, ponieważ nadchodzi więcej zombie. Chowając się za samochodem, podpalają kilka bomb Mołotowa i rzucają nimi w zombie, tworząc wielki ogień, który powoli spala stwory na śmierć. Następnie biegną do samochodu Rhodesa i muszą zlikwidować kilka zombie, które uniknęły płomieni, zanim dostaną się do pojazdu. Pojawiają się kolejne stwory i próbują trzymać się samochodu, więc Sara szybko prowadzi, aby z niego spadły. Grupa w końcu opuszcza szpital i jadąc przez miasto, wszędzie widzą śmierć i zniszczenie. W końcu znajdują sklep z bronią, więc Sara wiąże Crane'a w samochodzie na wszelki wypadek przed wejściem do sklepu z Salazarem. Niestety Crane zaczyna krwawić i zanim pozostali wracają z bronią, jest już zombie. Salazar chce go zlikwidować, ale Sara przekonuje go, by tego nie robił, ponieważ Crane jest nieszkodliwy i już skrępowany. Następnie odjeżdżają, zanim zombie podejdą zbyt blisko. W stacji radiowej zombie próbuje dostać się do środka za pomocą drabiny awaryjnej, ale Trevor rzuca mu telewizor na głowę, aby go zlikwidować. Kiedy wraca do środka, Nina pokazuje mu, że chusteczki w koszu na śmieci mają krew. Chwyta nóż i grozi dorosłym, aby zmusić ich do przyznania się, kto krwawi, jednak zamiast tego obwiniają się nawzajem. Nagle Paul zastyga i zaczyna przekształcać się w zombie, więc spanikowana Nina uderza go w głowę, aby go zlikwidować. Trevor ponownie używa radia, aby wysłać nową wiadomość. Żołnierze mają zamiar opuścić miasto, ale kiedy Sara słyszy głos brata, zawraca samochód, przejeżdżając każdego zombie, aby nie tracić czasu.
Na stacji Trevor wygląda przez okno i widzi Francine, więc wybiega jej na spotkanie, ignorując ostrzeżenia Niny. Francine jest zbyt daleko i próbuje zaatakować swojego syna, ale Sara przybywa i przejeżdża ją samochodem. Zapłakany Trevor nie może uwierzyć, że to zrobiła, a Sara musi mu przypomnieć, że nie jest już ich matką. W międzyczasie Nina biegnie na górę, aby powiedzieć starszej parze, że wyjeżdżają, ale okazuje się, że pokój jest tajemniczo pusty. Kiedy zagląda za kanapę, znajduje męża martwego. Zombifikowana żona pojawia się za nią i powala ją na ziemię, więc Nina musi zacząć z nią walczyć, używając każdego przedmiotu, jaki może znaleźć w pokoju, a nawet łamiąc meble. W tym momencie pojawia się Trevor i razem zaczynają z nią walczyć, świetnie współpracując. Na zewnątrz Salazar zauważa ocalałych, którzy utknęli za bramą. Zaczynają się wspinać, aby dotrzeć do żołnierzy, ale zombie pojawiają się za nimi i pożerają ich. W tym momencie Trevor i Nina wypychają potworną żonę przez okno, a gdy tylko ląduje, Salazar i Sara strzelają do niej na śmierć. Strzelanina odstrasza zombie za bramą i teraz grupa może odjechać samochodem. Podczas jazdy Salazar zastanawia się, dlaczego Crane ich nie zaatakuje, a Sara przypomina sobie wegetarianina Crane'a. Salazar wciąż kpi i grozi Crane'owi, wyraźnie mu nie ufając. Kiedy w końcu docierają do blokady, odkrywają, że reszta żołnierzy również stała się zombie. Jeden z nich próbuje dostać się do środka samochodu, więc Trevor wychodzi i strzela do niego. Salazar i Sara dołączają do niego i likwidują jak najwięcej zombie ze swoich broni, ale one po prostu nie przestają przychodzić. Nie pozostaje im nic innego, jak wsiąść do samochodu i odjechać. Nie wiedzą, dokąd się udać, więc Trevor mówi im o opuszczonym magazynie. Sara prowadzi samochód przez las i zauważają Kyle'a biegnącego między drzewami. Skacze do przodu i rozbija przednią szybę samochodu, powodując utratę kontroli. Gdy walczą, by trzymać usta Kyle'a z dala od swoich ciał, samochód jedzie dalej i rozbija się o drzewo. Teraz Kyle utknął między drewnem a rozbitą szybą, więc Sara może z łatwością strzelić mu w głowę. Następnie grupa rusza dalej pieszo, zabierając ze sobą Crane'a. Salazar nie przestaje mu grozić i obrażać go, więc zanim dotrą do magazynu, Crane jest już wykończony. Zaczyna krzyczeć, aby zdradzić ich lokalizację i wkrótce grupa zombie wyłamuje drzwi i ściany, aby ich zaatakować. Ludzie otwierają ogień, ale jest zbyt wielu wrogów, aby sobie z nimi poradzić, więc Trevor mówi swoim przyjaciołom, aby poszli za nim. Podczas gdy grupa schodzi na dół do piwnicy, zombie agresywnie otaczają Crane'a. Piwnica okazuje się być odizolowanym bunkrem. Kilka zombie próbuje podążać za grupą, ale strzelają do nich, dopóki nie przekroczą grubych metalowych drzwi i nie zablokują ich. Następnie otwierają drzwi z tyłu i są zszokowani, gdy znajdują pełną placówkę badawczą. Sprawdzają komputery w poszukiwaniu odpowiedzi, ale ktokolwiek tu był, skasował wszystko przed ucieczką. Nagle słyszą hałas, więc Sara i Salazar zaczynają przeszukiwać każdy pokój, aż znajdują Logana, który niszczył dowody.
Duet grozi, że go zastrzeli, dopóki Logan nie wyjaśni, że był częścią projektu Wildfire, który badał czynniki biochemiczne. Przysięga, że projekt nie stoi za wirusem zombie, ale przerywa mu Trevor, który znalazł plik wideo w komputerze. Nagranie pokazuje naukowca przyznającego, że wirus, który stworzyli do ataku na obce wojska, zmutował i stracił kontrolę, więc musiał zlikwidować wszystkich zarażonych kolegów. Wideo kończy się, gdy lekarz również przekształca się w zombie i niszczy kamerę. Słysząc ryk w pobliżu, grupa opuszcza biuro i znajduje zombie doktora, więc zaczynają do niego strzelać, dopóki nie przestraszy się i nie ucieknie. Salazar i Sara idą za nim, ale odkrywają, że uciekł, czołgając się przez otwory wentylacyjne. Inny zombie próbuje zaatakować Salazara, ale ten szybko ścina mu głowę. Następnie duet wraca do pozostałych, strzelając do otworów wentylacyjnych, gdy tylko usłyszą hałas. Logan nie ma pojęcia, gdzie znajdują się wyjścia awaryjne, ale Salazar rozpoznaje ten bunkier jako model z czasów wojny i mówi, że muszą tylko znaleźć silosy rakietowe, aby uciec. Gdy drużyna przemierza korytarze, doktor sięga z góry i porywa Logana. Szybko go likwiduje, a następnie rzuca ciało przed pozostałych. Grupa spieszy się, ale po chwili błądzenia nadal nie może znaleźć silosu. Pomimo protestów Salazara, postanawiają się rozdzielić, aby pokonać więcej terenu. Sara i Salazar znajdują silos jako pierwsi i bez problemu przechodzą przez pierwsze drzwi. Jednak po przejściu przez korytarz znajdują mnóstwo zombie ukrywających się w następnym pomieszczeniu. Obaj żołnierze otwierają ogień, ale zombie otaczają Salazara i powalają go na ziemię. Mówi Sarze, by poszła dalej bez niego, zanim stwory zaczną go zjadać. Sara szybko ucieka, a Trevor zaciąga ją do innego bezpiecznego pomieszczenia. Tam znajduje kilka zbiorników z pociskami rakietowymi, więc rodzeństwo pracuje razem, aby stworzyć kilka dużych miotaczy ognia. Następnie Sara wraca na korytarz, by zwrócić na siebie uwagę hordy, ale za jej plecami pojawia się doktor. Gdy walczy z napastnikiem, Crane ujawnia się w hordzie i przypomina sobie o swoich uczuciach do Sary, więc zaczyna strzelać z pistoletu, aż skończą mu się naboje. Wściekły z powodu tej zdrady, doktor puszcza Sarę i biegnie zdekapitować Crane'a. Sara strzela do przypadkowego zombie, aby zwrócić na siebie uwagę wszystkich, po czym ponownie biegnie korytarzem. Stworzenia biegną za nią, ale gdy docierają do drzwi, Trevor i Nina aktywują zbiorniki. W rezultacie powstają gigantyczne płomienie, które natychmiast spalają zombie i docierają do każdego zakątka obiektu, nie pozostawiając ani jednego stojącego potwora. Następnie trio wychodzi z silosu i znajduje samochód Logana. Gdy odjeżdżają, słyszą w radiu, że wirus został w pełni opanowany. Jednak na drodze pojawia się zombie. Subskrybuj po więcej takich filmów, włącz powiadomienia i zostaw polubienie, aby pomóc w rozwoju kanału.